Rywalizacja o Mistrzostwo Polski z Anwilem Włocławek to było chyba coś więcej niż tylko sportowa rywalizacja. W koszykarskim środowisku święta wojna. No a z, z perspektywy młodego zawodnika jak to wyglądało?
No wyglądało jak to święta wojna, no na pewno było dużo, dużo walki, dużo emocji, a z drugiej strony no też, też dużo radości, bo jednak większość wygrywaliśmy, także, <laughs> także tutaj dużo satysfakcji, ale na pewno duże przeżycie, szczególnie mecze tutaj w hali ludowej czy stulecia, jak to teraz można mówić, ale wypełnionej kibicami, tak przy tym takim olbrzymim dopingu, to naprawdę było wielkie przeżycie.
To były najważniejsze mecze w każdym sezonie, to na nie czekaliście głównie?
No, głównie tak, no ogólnie tak się mówiło, że tam każdy mecz z Anwilem to kolejne spotkanie, no ale jednak się tam szykowaliśmy na, na, na każdy mecz, a jeżeli, jeżeli już do tych, do tych meczów dochodziło w finałach, no to wiadomo, po, po pierwsze to, to najważniejszy taki kulminacyjny punkt sezonu, bo wiadomo, walka o mistrzostwo, o złoty medal, a z drugiej strony też no Anwil zawsze nas dodatkowo to mobilizowało, żeby jakieś tam bęcki im spuścić te.
Ta rywalizacja zaczęła się mniej więcej w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy pan był jeszcze w Stanach, właściwie dopiero w Stanach, wrócił trzy lata później. Od razu poczuł pan tą atmosferę tych meczów, że to jest coś właśnie więcej niż tylko koszykówka?
No myślę, że może nie tak od razu, ale to od, od takiego pierwszego spotkania ligowego już zobaczyłem. No jeszcze Anwil wtedy grał w tej starej swojej sali, w tak zwanym kurniku, gdzie też tam publiczność, kibice byli no bardzo blisko parkietu i z jednej i z drugiej strony, także no jednak było widać, że tam są, jest dużo <laughs> radosnych emocji, nie tylko sportowych wśród tych kibiców i później zobaczyłem, że u nas też i jakoś to wszystko nam później się później poszło. No później wiadomo, te mecze, szczególnie tam w Anwilu też były jakoś tam strasznie obstawiane również przez policję, nie wiem, z psami, z bronią gładkolufową, także to, to nie wyglądało, to też były trochę inne czasy, tak? No taka, te kibicowskie też bardziej takie, można powiedzieć, romantyczne, bo kibice mogli więcej.
Mhm.
Wtedy nie było takiego monitoringu i pełnej kontroli, więc no była tam wolna amerykanka.
No właśnie, mecze wyjazdowe z hotelu autokarem na komisariat, a stamtąd już radiowozem na halę. To ekscytowało czy trochę przerażało?
No to takie trochę ciekawe przeżycie było, no bo <laughs> nigdy jakoś na szczęście nie doświadczyłem jazdy policyjnym, no nie wiem, suką <laughs> czy policyjnym radiowozem, a tutaj taki pierwszy raz i to jeszcze przed meczem, no także no, na pewno fajne, fajne przeżycie z jednej strony, a z drugiej strony też jak to Muli Kacurin powiedział, że kiedyś ktoś tu zginie we Włocławku, jak, jak pierwszy raz przyjechał. Ale na szczęście nie było jakichś takich dramatycznych, przynajmniej nie wiem o jakichś dramatycznych potyczkach tam wśród kibiców, ale no przeżycie duże i na pewno ciekawe, no przynajmniej jest to wspominać.
Sama droga do hali to jedno, ale w hali kibice też zapewniali inne atrakcje, czyli na przykład dmuchane lalki z podobizną.
Tak, no były dmuchane, dmuchane lale się pojawiały, nie wiem, czy to moją mamę miały przedstawiać, czy żonę, to <laughs> do dzisiaj nie wiem, może się dowiem na Twitterze, ale no nie wiem, klepsydry też były drukowane moje we Włocławku, porozrzucane, także no było dużo pomysłów, rzucanie tymi rulonami kasowymi zaklejonymi, żeby się przypadkiem nie rozwinęły. No i różne tam jeszcze warzywa, owoce też latały, także niektóre mecze były takie, że musieliśmy się po prostu rozgrzewać wspólnie, no, na jednej połowie boiska z zawodnikami Anwilu się rozgrze- rozgrzewaliśmy, bo kiedy byliśmy sami na połowie, no to byliśmy za łatwym celem dla kibiców, więc <laughs> to na pewno było, wyzwalało jakieś tam dodatkowe pokłady energii i emocji, no bo nie ma nic lepszego niż cicha hala we Włocławku po meczu. <laughs> Także to uciszanie publiczności było najlepsze i, i też, tak jak mówię, no to wyzwalało dodatkowe, przynajmniej u mnie, jakąś tam wolę walki i później satysfakcję.
A tutaj w hali ludowej czuliście się bezpiecznie niż na meczach wyjazdowych, czy niekoniecznie?
No wiadomo, no tutaj na, na nasi kibice z kolei robili piekło <laughs> w drugą stronę. Trochę więcej ich było, no bo wiadomo, tutaj hala to dużo, dużo większa pojemność i no na pewno było dużo głośniej i ten doping był e, no, dla nas, no bo wiadomo, no graliśmy u siebie, także to, to nas niosło, a deprymowało też, też drużynę z Włocławka na pewno, no bo też inna perspektywa, in, inna hala zupełnie, także tutaj to hala ludowa zawsze była naszym takim największym atutem i, i, i to, co się działo tutaj podczas, podczas meczów.
Hmm? Przejście Andrzeja Urlepa do Anwilu podbijało rangę tych spotkań?
No podbijało, no z jednej strony wiadomo, że taki, taki, taki jest sport, prawda, no dostał jakąś tam ofertę, przyszedł do Anwilu, a z drugiej strony no to też jakoś nie było, może nie przez wszystkich, ale przez część z nas też jakoś tam niemile widziane takie, takie przejścia z, <clears throat> do, do, do Włocławka. Natomiast tak jak mówię, no to, to jest sport, tak to funkcjonuje i trzeba, trzeba się z tym pogodzić, ale no kiedy graliśmy, Andrzej był trenerem, no to też przynajmniej wiedzieliśmy, jak go zdenerwować. <laughs> No, cały czas, no, <laughs> jeżeli się udało tam przebiegać koło niego, to zawsze coś tam usłyszał.
Często to robiliście?
Parę meczów było takich jeszcze, kiedy Andrzej był trenerem u nas, to Jadąc do Włocławka zabieraliśmy swoje na przykład, nie wiem, napoje.
Mhm.
Nie wiem, bo Andrzej twierdził, że we Włocławku coś tam nam dosypią, czy wstrzykną, nie wiem. <laughs> To też było dla nas dziwne, no bo to wiadomo, to pierwszy raz takie, takie coś, a z drugiej strony też było dziwne, no bo skoro jedliśmy tam w hotelu, w restauracji, no to jakby chcieli nam dosypać, no to by dosypali do jedzenia, a to, że mieliśmy swoje picie, no to <laughs> może zmniejszało prawdopodobieństwo, ale no tak jak mówię, no Andrzej wprowadzał takie spiskowe teorie.
Przed zakończeniem sezonu dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy W K S zapraszał kibiców na świętowanie swojej osiemnastki, czyli osiemnastego Mistrzostwa Polski. Anwil szybko jednak pokrzyżował te plany i strącił Śląsk z koszykarskiego piedestału. W K S do tej pory czeka na osiemnasty tytuł mistrza.
Takie jest życie, trochę część, no wiadomo, trochę do tej pory czekamy na tą osiemnastkę, to wszystkich nas to trochę, trochę boli. Z drugiej strony no trochę też to zostało rozdmuchane, wiadomo, ta osiemnastka może, może trochę.
To właśnie była kwestia presji związanej z tym, czy...
No presja, presja na pewno była, natomiast no do, do presji, no jesteś zawodowym sportowcem, no musisz być przyzwyczajony do presji, no ale, ale to ja mówię, no to, to, to jest sport i prędzej czy później jakieś te porażki się zdarzają. No szkoda, że to akurat w, w, przypadło przed tą osiemnastką, a nie po. No.